Jasno, cholera u nas od rana, wszyscy tak, tak chłopy, wszystkie we wsi walą, walą e, głową w, w traktory. Taki strach pod na naszą wieś, że nikt nie pracuje w polu, traktory przygotowane do Warszawy. Jedziemy na, na Warszawę, jedziemy, będziemy protestować do ostatniej kropli układu moczowego, kiedy chyba że to i to je będą. Bo my się dowiedzieli, że, że PiS chce wykupić T V N. I, i żeby skasować, żeby nie było T V N-u, to wiadomo, w porządku, to rozumiemy wszystko. Tylko że dlaczego my się, co my tu mamy za problem? My zaczęli se łączyć kropki. Jak nie oglądali T V N-u i wykupili T V N, żeby skasować, to co będzie, się pytam, bo oni to porno nie oglądają. To co wykupią i co, i co my będziemy w zimie robić? Jak nie będzie roboty w polu. Dlatego jedziemy do Warszawy, traktory przygotowane i wy też się przygotujcie, bo jak macie co, oglądacie se coś, a wiecie, że PiS nie ogląda, no to się zdziwicie teraz, jak wykupią i gówno z tego będzie. Na razie, do zobaczenia. Jezus, co to jest?